To ostatni moment. Powieś worki na balkonie. Ten trik sprawdzi się tylko teraz, bo liczy się czas. Wystarczy kilka kolorowych worków na śmieci. Na pewno masz takie w domu. Wybierz kilka z nich i wykorzystaj na balkonie. Każdy worek napełnij powietrzem i zawiąż. Jeśli nie masz kolorowych worków, możesz użyć zwykłe woreczki foliowe. Nawet te ze sklepu do pakowania owoców. Rozwieś je na barierce. Wystarczy je do niej przywiązać. Najlepiej zrób to w kilku miejscach. Ich ruch na wietrze działa jak naturalny straszak. Dzięki temu mam spokój przez całą wiosnę. Nie muszę już walczyć z gołębiami, które brudzą balkon i zostawiają po sobie nieprzyjemny bałagan. Jednak musisz ten trik zrobić, zanim zaczną zakładać gniazda. Rozwieszam worki zawsze pod koniec marca i od tamtej pory mam święty spokój. Gołębie myślą, że to coś niebezpiecznego i trzymają się z daleka. Nie muszę już pilnować, aby nie zrobiły sobie gniazda. To prosty, tani i skuteczny sposób, który naprawdę działa. Nie potrzebujesz chemii, nie ma hałasu i nie robi bałaganu. Spróbuj i przekonaj się, że gołębie mogą znikać jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Tak, pozbywam się brudu po zimie. W mgnieniu oka przygotujesz swój balkon na wiosnę. Wystarczy prosta domowa mieszanka. Śnieg, roztopy i osadzająca się sadza sprawiają, że balkon po zimowych miesiącach wymaga gruntownego sprzątania. Na szczęście nie musisz sięgać po drogie detergenty. Sprawdzony domowy sposób pomoże Ci skutecznie wyczyścić płytki. Najpierw usuń z balkonu wszystkie meble i przedmioty. Następnie zamieć liście i inne zabrudzenia szczotką z twardym włosiem. Gdy powierzchnia balkonu jest gotowa, przemyj płytki wodą z płynem do naczyń. Następnie przygotuj domową mieszankę. Wymieszaj sodę oczyszczoną z wodą utlenioną i nanieś na zabrudzenia, szorując gąbką lub szczotką. Na koniec spłucz czystą wodą. Przed czyszczeniem przetestuj mieszankę w niewidocznym miejscu. Jeśli płytki dobrze na nią reagują, możesz oczyścić całą powierzchnię. Dzięki temu prostemu trikowi twój balkon będzie gotowy na wiosnę. Załóż na klamkę klamerkę z gumką do włosów, a nie pożałujesz. Ten prosty trik jest zaskakująco przydatny. Nigdy nie wiedziałam, że zwykła klamerka z gumką będzie moim ulubionym gadżetem. Na pewno tobie też ten pomysł się spodoba. Klamerkę do wieszania bielizny każdy ma w domu. Wystarczy jedna taka klamerka. Najlepsza będzie właśnie drewniana. I niezbędna jest jeszcze gumka do włosów lub gumka recepturka. Musi być to gumka w miarę duża. Załóż ją na klamerkę. Ułóż ją w miejscu, gdzie klamerka zaczepiana jest na sznurek. Teraz gumka nie wypadnie. Załóż taką klamerkę z gumką na klamkę od drzwi balkonowych. Drzwi balkonowe nie mają klamki na zewnątrz. Kiedy więc wychodzimy na balkon, drzwi pozostają otwarte lub chociaż uchylone.
Ale wcale tak nie musi być. Kiedy założysz gumkę z klamerką na klamkę, wyjdź na balkon, trzymając w ręce klamerkę. W ten sposób zamkniesz za sobą drzwi. Ten prosty sposób przyda się i latem, i zimą. Nie będziesz już wychładzać ani nagrzewać pokoju tylko dlatego, że wyszedłeś na chwilę na balkon. Coraz więcej osób wiesza balony na balkonie. Powód jest zaskakujący. Jeśli zauważysz takie balony na czyimś balkonie, będą one oznaczać jedno. Chociaż wygląda to na początku dziwnie, jednak ma wielką zaletę. W tym filmiku dowiesz się, jakie mają znaczenie. Wystarczy kilka balonów. Wybierz kilka balonów. Może masz w domu jakieś balony po karnawale czy po urodzinach dzieci. Im są bardziej kolorowe, tym lepiej. Wielkość nie ma znaczenia. Nadmuchaj je. Przywiąż do każdego balonu tasiemkę. Mogą być różnego koloru i długości. Możesz związać nawet dwa lub trzy balony jedną tasiemką. Wyjdź na balkon i przywiąż balony do barierki. Zrób to w kilku miejscach. Balony mogą wisieć na barierce z obu stron. Wiatr będzie nimi poruszał. I o to właśnie chodzi. Jeśli zauważysz takie balony na balkonie, to musisz wiedzieć jedno. One nie są ozdobą balkonu. Nie są też montowane na nim z powodu domowej uroczystości. Nie jest to też żadne oznaczenie mieszkania. Za to jest to doskonała ochrona. Przed czym? Przed gołębiami. Balony je odstraszają. Ptaki nie przylecą na balkon, na którym są balony. Nie musisz obawiać się, że założą na nim wiosną gniazdo. Ani że zabrudzą ci płytki i poręcz. Wystarczy kilka balonów, aby nie było na nim więcej ptaków. To świetny sposób na gołębie. Sąsiedzi szybko zaczną robić tak samo, kiedy zauważą, że na twoim balkonie nie ma już ptaków. Po zimie biorę folię aluminiową i owijam nią poręcze na balkonie. Ten sposób daje sto procent skuteczności. Zwykła folia aluminiowa sprawi, że nie będziesz musiał nic więcej robić. Na pewno masz folię aluminiową w domu. Ma ona wiele zastosowań. Oprócz pakowania kanapek i pieczenia mięs, możesz jej używać w zmywarce. Dzięki folii aluminiowej kieliszki, szklanki i sztućce są błyszczące. Na pewno też już sprawdziłeś, dlaczego warto wrzucić kulki z folii aluminiowej do spłuczki oraz już wiesz, że folia aluminiowa sprawdzi się do usuwania tłuszczu po smażeniu. Zlany do niej tłuszcz po zastygnięciu można wyrzucić. Dzięki folii nie musisz zapychać swoich rur i wydawać pieniędzy na hydraulika, ale o tym zastosowaniu folii aluminiowej na pewno jeszcze nie wiesz. Weź kawałek folii aluminiowej i owiń nim balustradę. Kawałek folii musi być dłuższy, aby zawinąć ją dobrze na metalowej poręczy. Weź kolejny kawałek i zawiń balustradę obok. Folia ma rolę ochronną. Dzięki niej nie będę musiała sprzątać tak często balkonu.
Jak to możliwe? Folia sprawi, że gołębie nie będą na niej siadać. Dzięki niej nie muszę już ich przeganiać ani sprzątać odchodów po nich. Folia jest szeleszcząca i błyszcząca. Ptaki tego nie lubią. Wybiorą inne miejsca, ale twój balkon będą już omijać z daleka. Kiedy są największe upały, weź folię aluminiową i spray. Ten duet uratuje cię tego lata. Wystarczy trochę wody w butelce ze sprayem. Spryskaj wodą całą powierzchnię okna. Teraz przygotuj zwykłą folię aluminiową. Taka folia ma błyszczącą i matową stronę. Oderwij kawałek folii i przyłóż ją do okna błyszczącą stroną. Błyszcząca strona działa jak lustro, więc odbija światło. Wilgotna szyba sprawia, że folia przykleja się do szyby błyskawicznie. Pamiętaj, że błyszcząca strona musi znajdować się na zewnątrz domu. Tak oklej całe okno, na które padają promienie słoneczne. Kawałek po kawałku, aby folia okryła całą szybę. Dzięki warstwie folii aluminiowej ochronisz się przed upałem. Odblaskowa strona skutecznie odbija światło. Jest to prosty trik stosowany przez wiele osób w krajach śródziemnomorskich. Upały już mnie tak nie męczą, od kiedy używam tej metody na wszystkich moich oknach. Sprytny trik z klipsem, o którym nigdy wcześniej nie słyszałeś. Żałuję, że nie wiedziałam o tym wcześniej, bo to naprawdę genialne rozwiązanie. Czasami chcemy zostawić okno uchylone, ale boimy się, że otworzy się szerzej lub całkowicie zamknie. Czy wiesz, że zwykły klips biurowy może pomóc utrzymać okno w stałej pozycji? Wystarczy umieścić klips na ramie okna, następnie delikatnie przymknij okno, aż poczujesz opór. Zahacz klamrę o metalową śrubę w ramie okna. Gotowe. Dzięki temu okno pozostanie uchylone na kilka centymetrów. To prosty sposób na lepszą kontrolę nad uchyleniem okna. Umożliwia to wentylację bez ryzyka niekontrolowanego otwierania. Taki klips jest łatwo dostępny i tani. Pamiętaj, żeby sprawdzić, czy jest dobrze zamocowany. Dzięki temu rozwiązaniu możesz cieszyć się świeżym powietrzem w domu. Spróbuj tego triku już dziś i ciesz się komfortową wentylacją w swoim domu.